Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Helu, w oczekiwaniu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok żegnamy minione miesiące i pełni nadziei spoglądamy w przyszłość. Pragniemy przeżyć niepowtarzalne, świąteczne chwile w zgodzie i wzajemnej bliskości. Życzę Państwu, by czas ten był wyjątkowy, a chwile spędzone w gronie najbliższej rodziny były niezapomniane. Niech napełnią wszystkich pozytywną energią i spokojem. Za chwilę skończy się rok 2022. Ostatnie lata nie należały do najłatwiejszych. Rok w rok mierzyliśmy się z różnymi trudnościami. Jeszcze niedawno, pamiętamy, troskaliśmy się z pandemią COVID-19. Dziś martwimy się wojną sąsiadów w Ukrainie, pędzącą inflacją, kryzysem energetycznym, olbrzymim wzrostem cen chociażby w sklepach. Spróbujmy jednak oderwać się od codziennego zgiełku, spojrzeć na minione 12 miesięcy z dystansu. Z dystansu, aby móc zebrać myśli i siły na nowy, nadchodzący rok. Życzę Państwu, by 2023 rok przyniósł jak najwięcej radości, sukcesów i poczucia satysfakcji. Niech będzie to rok pomyślny i spokojny. W mijającym roku Helanie wykazali się ogromną empatią. Empatią dla uciekających przed wojną. Życzę Państwu, abyśmy dalej pozostali życzliwi i przyjaźni dla potrzebujących i wyciągnijmy do nich naszą pomocną dłoń. W żadnym domu niech nie zabraknie w nadchodzącym roku miłości i zgody, a wszelkie marzenia niech się spełnią. Naszemu miastu życzę, by dalej pomyślnie rozwijało się, pokonując sukcesem wszelkie trudności. By niezmiennie cieszyło się szacunkiem i uznaniem naszej społeczności. Naszym wspólnym marzeniem jest, by Hel był miastem rozwijającym się, pełnym ciekawych atrakcji i wydarzeń.
By umacniało się w nas przekonanie, że warto tu żyć i wypoczywać. Życzę Państwu wszelkiej pomyślności. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.